Niestety tej pani już nic nie pomoże. To koniec, ale może opowiedzą o niej w podcaście. Cześć! Ja jestem Kamil, a to jest mój podcast Ciekawe Przypadki Medyczne. Dzień dobry, dobry wieczór. Każdy z nas wie, że obecnie alergia jest chorobą cywilizacyjną. Szacuje się, że około trzydzieści do czterdziestu procent populacji cierpi na różnego rodzaju alergie. Zanieczyszczenie powietrza, zmiany w diecie i stylu życia, a także coraz większe ekspozycje na alergeny, na przykład roztocza, pyłki czy pokarmy, przyczyniają się do rozwoju alergii. A co jeśli powiedziałbym wam, że istnieje przypadek nastolatka, który ma uczulenie na każdy rodzaj pokarmu? W dzisiejszym odcinku opowiem wam o przypadku Finleya Ransona, jedynego na świecie nastolatka, który cierpi na umownie nazwaną chorobę Finley-itis. Finley od narodzin nie miał łatwego życia. Był bardzo niespokojnym noworodkiem. Płakał, nie przybierał na wadze, a w jego stolcu pojawiała się krew i śluz. Mimo karmienia specjalnym mlekiem hipoalergicznym, jego stan nie poprawiał się, co wywoływało duży niepokój zarówno wśród lekarzy, jak i rodziców. Przez pierwsze trzy lata życia żywił się przez specjalną sondę żywieniową. Dostawał przesącz pokarmowy zawierający tylko to, co tolerował, ale nadal nie mógł jeść normalnych posiłków. Jego matka Riz wspomniała, że brak możliwości karmienia naturalnego był dla niej ogromnym obciążeniem. Tak naprawdę początkowo lekarze myśleli tylko, że ma uczulenie na mleko matki. Okazało się jednak, że sprawa jest bardziej poważna. Kiedy Ranson miał cztery lata, zabrano go do londyńskiego szpitala, gdzie nastąpił pewnego rodzaju przełom. Założono mu cewnik centralny, aby dostarczyć składniki odżywcze i minerały. Kompleksowa terapia polegała na tym, że raz na tydzień przez sześć godzin dostarczano mu lipidy przez żyłę sercową, co umożliwiało mu przybieranie na wadze i stabilizację. Natomiast dziecko codziennie musiało przez sondę przyjmować niezbędne składniki odżywcze, takie jak węglowodany, białka, witaminy i minerały.
Znalazłem informację, że chłopiec mógł jedynie w sposób bezpieczny spożywać miętówki. I nie były to miętówki jakiekolwiek, były to jakieś, jakiejś specjalnej firmy. Też w ogóle znalazłem kilka informacji o tym, że on mógł jeść początkowo słodycze. I to była jedyna rzecz, która mu tak naprawdę nie szkodziła. Oczywiście nie były to też wszystkie słodycze, były to te na przykład miętówki, jakieś lizaki, różne tego typu rzeczy. Co ciekawe, każde doustne podanie lipidów doprowadzało do wewnętrznego krwawienia i pogorszenia stanu. Specjaliści potwierdzili, że nie ma innego znanego przypadku z podobnym mechanizmem. W londyńskim szpitalu udało się u niego zdiagnozować rzadką postać eozynofilowego zapalenia jelit. To już ogólnie jest bardzo rzadka choroba, która charakteryzuje się naciekiem eozynofilów, czyli rodzaju białych krwinek w ścianie jelit. Co ciekawe, starsza siostra Finleya, Georgia, również cierpi na alergię. Silnie reaguje na nabiał, soję i jaja. Jednakże może spożywać większość pokarmów, co nawet no, nie zestawia tych dwóch przypadków blisko siebie. Niedawno odbyła się bardzo ciekawa akcja z udziałem samego Finleya. Czternastolatek chciał zebrać fundusze na rzecz szpitala Broomfield, gdzie leczy się od siódmego roku życia. Nastolatek podjął się zjazdu na linię Tackle the Tower. Nie znalazłem informacji, czy to jest jakaś taka, nie wiem, atrakcja w tym szpitalu, tak w cudzysłowie, czy to jest gdzieś obok. Jest to pewnego rodzaju wieżowiec, na którym po prostu zjeżdża się na takiej linie. Dzięki temu zbiera się fundusze na jakiś tam oddział czy departament, który się chce. No, chłopiec postanowił zebrać fundusze wraz z sześcioma członkami rodziny i przyjaciółmi na rzecz oddziału dziecięcego, a cały ten zjazd odbył się siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli całkiem niedawno. Mama Finleya, Reese, podjęła się tego wyzwania dwa lata wcześniej. I tutaj uwaga, cytat. Jestem taka szczęśliwa, że Finley ma teraz szansę podjąć się zjazdu na tej linie. Mam nadzieję, że dzięki zbiórce funduszy na to wyzwanie uda nam się zebrać łącznie dwadzieścia pięć tysięcy funtów. Coś, nad czym moja rodzina, przyjaciele i ja pracowaliśmy z pasją przez lata, wdzięczni niesamowitemu zespołowi Broomfield Hospital. Pomimo wyjątkowo trudnej sytuacji Finley pozostaje wesołym i żywym nastolatkiem. Mama podkreśla, że nigdy nie chciałby, aby ograniczenia definiowały jego życie. Bierze udział w akcjach charytatywnych i spotkaniach towarzyskich. Lekarze podkreślają, że nowy, nieopisany zespół u Finleya to nie jest alergia, a nieznany typ nietolerancji metabolicznej, który lekarze nazywają wyjątkowym, choć intensywnie monitorowane, jego schorzenie pozostaje medyczną zagadką.
No dobra, ale czym tak naprawdę są te nietolerancje metaboliczne? Spróbuję to wytłumaczyć na podstawie fabryki. Wyobraźcie sobie, że każda komórka w fabryce to zakład przetwarzania tłuszczów, cukrów, białek i tak dalej. Żeby linia produkcyjna działała prawidłowo, potrzebujemy specjalnych maszyn. Tymi maszynami są enzymy. Każdy enzym to wyspecjalizowany robot, który bierze surowiec, na przykład kawałek cukru, i przerabia go na coś, co organizm może wykorzystać. Energię, materiał budulcowy albo inne potrzebne związki. Nietolerancje powstają najczęściej na poziomie D N A, gdzie znajduje się instrukcja obsługi enzymów. Gdy pojawia się mutacja, czyli błąd w przepisie, enzym może nie zostać wyprodukowany wcale, wyprodukowany, ale źle zbudowany, działać za szybko albo za wolno. Efektem jest zatrzymanie całej linii produkcyjnej, a to oznacza, że toksyczne związki zaczynają się gromadzić, bo nie są rozkładane, albo organizm nie ma dostępu do ważnych substancji końcowych, które byłyby efektem tej przemiany. Na przykład weźmy M C A D, czyli niedobór dehydrogenazy acylo-C O A średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych. Jest to dziedziczna choroba metaboliczna, która uniemożliwia organizmowi prawidłowe przetwarzanie tłuszczów na energię. Normalnie, kiedy kończy nam się cukier, ciało zaczyna spalać tłuszcze, ale u chorych na tę chorobę ta funkcja nie działa. Zamiast produkować energię, ciało się zatruwa. Takie osoby mogą wydawać się całkowicie zdrowe, dopóki nie przegapią posiłku albo się nie przeziębią. Wtedy nagle pojawiają się wymioty, senność, śpiączka, a w przypadku niemowląt niemal natychmiastowa śmierć. W przypadku Finleya Ransona wszystko jest jeszcze bardziej skomplikowane. Jego organizm nie toleruje tłuszczów nawet w najmniejszych ilościach, nawet tych naturalnych zawartych na przykład w mleku matki. To powoduje reakcję zapalną i krwawienie z układu pokarmowego. Finleyowi życzę oczywiście dużo, dużo zdrowia i przede wszystkim wytrwałości w walce z tą chorobą. A to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Serdecznie dziękuję Wam za wysłuchanie i zapraszam Was do kolejnych odcinków. Zostawcie koniecznie subskrypcję, jeżeli słuchacie mnie na YouTubie, lub obserwację, jeżeli słuchacie tego na Spotify. Dzięki, że byliście ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Życzę Wam miłego dnia, miłej nocy. Do usłyszenia.